Drodzy bracia i siostry, rok jubileuszowy 2025 ubogaca nas swoim przesłaniem, którego imieniem jest nadzieja. I bardzo spodobało mi się to zdanie francuskiego poety Charlesa Péguy, który mawiał, że nadzieja jest niesiona na dwóch skrzydłach swoich starszych sióstr, wiary i miłości. A tak jak nas uczył Ojciec Święty Franciszek, nadzieja obecna jest w sercu każdego człowieka jako pragnienie, oczekiwanie dobra. Nawet jeśli po ludzku nie przewidujemy przyszłości, która może być różna, dająca satysfakcję, trudna, może nawet i przygnębiająca. Ale też ona pozwala nam patrzeć zaufaniem w przyszłość. Bywa jednak, a szczególnie w naszych czasach, że okoliczności życiowe budzą wiele zniechęcenia, lęku. U ludzi jest brak pogody ducha, objawiają się choroby współczesne, których imieniem jest przede wszystkim depresja czy zwątpienie. Stąd jest tak wiele osób zniechęconych wokół nas. Niektórzy mówią, że są wypaleni i nie omija to też i naszego środowiska. Ale to nie jest droga Kościoła, to nie jest nasza droga kapłanów dojrzałych i rozkochanych w Jezusie Chrystusie i w Jego Kościele, ponieważ ufamy i wierzymy, że w nadziei zostaliśmy zbawieni. To w duchu tej nadziei, która towarzyszy naszej celebracji eucharystycznej w uroczystość poświęcenia Bazyliki Katedralnej w Kielcach, pozdrawiam Was, czcigodni księża, pozdrawiam księdza biskupa Mariana i Was, kanonicy Kieleckiej Kapituły Katedralnej na czele z jej prepozytem, księdzem doktorem Adamem Perzem, rektorem naszego seminarium. Pozdrawiam zaproszonych kanoników kapituł kolegiackich Wiślickiej, Miechowskiej i wszystkich obecnych na tej Eucharystii, modlącym się z nami w tę doroczną uroczystość. Pozdrawiam Was w dniu, kiedy tu w tym miejscu przemawia historia wielu pokoleń ludzi, a także historia obecności Boga, Jego łaski, miłosierdzia, pojednania i uświęcenia.
Nie ulega wątpliwości, że Pan Bóg działa w przestrzeni i w czasie, podobnie jak człowiek, który w swojej wolności dokonuje osobistych wyborów między dobrem i złem. Ale to nie Bóg oddala się od człowieka. On pierwszy ukazuje mu perspektywę nadziei, a z nią obietnicę odkupienia w Jezusie Chrystusie, a więc obietnicę nowej przyszłości. Bóg działa w czasie i daje szansę, aby człowiek spełniał swoje ludzkie plany, jak te budowy świątyni dla Pana przez króla Salomona. Słynący <clears throat> z mądrości król Salomon miał wiele wątpliwości, ponieważ <clears throat> dostrzegał, że dzieło budowy świątyni może przekraczać jego ludzkie siły, ale modlił się i z nadzieją patrzył w przyszłość. Stąd jego prośba: zważ więc na modlitwę Twego sługi jego błaganie, o mój Boże, i wysłuchaj to wołanie i tą modlitwę. Przykład wytrwałej modlitwy. A takiej potrzebował nie tylko Salomon i pokolenia tych, którzy przyjmowali wiarę, ale my potrzebujemy również wytrwałej modlitwy i wszyscy ochrzczeni, zwłaszcza że żyjemy w czasie, gdzie wszystko ma być dotychczasowe, przemijające. To z osobą Jezusa Chrystusa, boskiego Odkupiciela, nadszedł czas łaski nadziei. To już nie ułożone z kunsztem kamienie i marmury, czy bogaty wystrój świątyni będą zachwycały Boga, ale żywy człowiek, dla którego przyszłości Bóg dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ta prawda objawiona Słowem Bożym nie pozwala, aby człowiek zatrzymał się na ziemskiej przestrzeni życia, nawet jeśli ta jest gościnna, dostatnia, a w naszych czasach dla wielu pełna życiowego komfortu. Od tej pory człowiek z nadzieją sięga rzeczywistości, której ani ludzkie oko nie widziało, ani ucho o niej nie słyszało, nawet serce człowieka nie zdoła jej pojąć. Do bram takiej nowej rzeczywistości prowadzi nas Jezus Chrystus, Odkupiciel człowieka.
A świat dawnej i obecnej kultury już nie jest tak ważny, jak ważny jest człowiek, który jest żywą budowlą. Dlatego i dziś aktualne jest Pawłowe pytanie: czy nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i Duch Boży mieszka w was? Świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście. I wszyscy, którzy znają ten fragment od świętego Pawła, wiedzą, jakie mocne słowa święty Paweł wypowiada. Moi drodzy, Bóg swojej ojcowskiej miłości mocą łaski udoskonala człowieka, może lepiej powiedzieć przemienia, przebóstwa, kiedy na drodze jego życia staje Jezus Chrystus. Wtedy człowiek ma szansę nawrócenia i życia wolności, prawdzie i miłości. Jezus jest z nami i dla nas, a przyszedł po to, abyśmy mieli życie i mieli w obfitości, jak czytamy to w Ewangelii Świętego Jana. Nie wystarczy zatem tylko, moi drodzy, patrzeć na Jezusa, ale trzeba Go poznać, aby Jego łaską umacniać swoją wiarę. Na tym zaś fundamencie można wznosić każdą budowlę, budowlę, która wszystko przetrwa. A tą najpiękniejszą z woli boskiego Odkupiciela jest Jego Kościół, wspólnota naszej wiary. Dlatego, korzystając z myśli Ojca Świętego z Bulli, zapowiadającej rok jubileuszowy Nadzieja nie zawodzi, nie bójmy się burz, huraganów niewiary i obojętności, obyczajowych kaprysów i zdrad, ponieważ obraz kotwicy, który widzimy w logo roku jubileuszowego, pozwala nam zrozumieć stabilność i bezpieczeństwo, jakie mamy pośród wzburzonych wód życia, jeśli polegamy na Jezusie Chrystusie. Burze nigdy nie mogą zwyciężyć, ponieważ jesteśmy zakotwiczeni w nadziei, która jest w stanie uczynić nas żyjącymi w Chrystusie, przezwyciężając grzech, lęk i śmierć. To nadzieja przenosi nas ponad próby i zachęca, byśmy szli, nie tracąc z oczu czasu, przepraszam, celu, do którego zostaliśmy powołani. A tworząc tę eucharystyczną wspólnotę, widzimy też różne powołania i kapłańskie, i w nim biskupie, posługę diakońską, obecnych tu małżonków, ojców, matki. Życie ludzkie jest bardzo bogate, upiększone życiowym powołaniem, którego Pan Bóg chce i nikomu nie zabrania.
Bądźmy więc wierni i gorliwi w naszej posłudze kapłańskiej w murach tej czcigodnej Bazyliki Katedralnej i w kościołach parafialnych czy kaplicach, gdzie sprawujecie, drodzy bracia, posługę. Niech dzięki łasce sakramentów świętych rodzą się nowi synowie i córki Kościoła. Niech wszyscy, którzy nawiedzają tę maryjną jubileuszową świątynię, doznają szczęścia, jak tego doświadczał w świątyni psalmista pański. Nadzieja znajduje swoje najwznoślejsze świadectwo w Matce Bożej. Dlatego powierzajmy się jej przemożnej opiece, aby wraz z Maryją, łaskawą Panią Kielecką, Matką Nadziei i świętym Stanisławem, biskupem patronem naszej diecezji, wielbić Boga, który jest miłością. Amen.